Dobry, a gościem Radia Z jest dzisiaj Mateusz Morawiecki, były premier, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, prezydent europejskich konserwatystów i reformatorów. Witam, panie premierze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynamy od krótkiej piłki. Czy Polska powinna stanąć po stronie Izraela w konflikcie z Iranem? Tak czy nie?
Tutaj w tej sytuacji na pewno mamy do czynienia z bardzo poważnym zagrożeniem ze strony Iranu. W związku z tym generalnie działania Izraela w stronę wyeliminowania zdolności nuklearnych Iranu są jak najbardziej właściwe.
Czyli tak.
W tym sensie tak.
W tym sensie tak. Czekam na państwa opinię. Zapraszam na Radio Z.pl. Zachęcam do wyrażenia właśnie opinii. Czyli popiera pan ataki Izraela na instalacje nuklearne czy też wojskowe Iranu?
Wspieram działania amerykańskie i ich sojuszników zmierzające w kierunku wyeliminowania zdolności Izraela do realizacji programu nuklearnego. Program nuklearny Iranu jest zagrożeniem również dla Polski, jest zagrożeniem dla pokoju na świecie.
Ale czy to nie jest złamanie prawa międzynarodowego, sam atak sił powietrznych Izraela?
Jest to złamanie prawa międzynarodowego, ale również złamaniem prawa międzynarodowego było to, co robił Iran wbrew umowie JCPOA, która zobowiązywała Iran do wyłączenia instalacji nuklearnych. Iran tego nie robi. Iran realizuje tutaj swoją politykę bardzo brutalną. Hamas i Huti oraz Hezbollah to są organizacje, które są pod kontrolą bądź pod wpływem Iranu i poprzez te organizacje Iran destabilizuje sytuację na Bliskim Wschodzie i na całym świecie.
Dlaczego nazywa pan Donalda Tuska łobuzem? Czy to jest eleganckie, że były premier zwraca się w ten sposób do obecnego premiera?
To bardzo delikatne określenie w stosunku do tego, co on robi. Nie wiem, czy pan pamięta swoją własną minę, bo tego często się nie ogląda, jak premier w programie z panem wyciągnął kartkę i czytał bardzo dokładnie to, co powiedział pan Jacek Murański. Premier, który powołuje się na takich świadków, premier, który nie zajmuje się realnymi problemami Polaków, premier, który naprawdę uprawia mistyfikację, to tak, premier, którego tak można określić.
Ale mówimy tutaj tak naprawdę od pańskiej decyzji. To jest kwestia spłacania odsetek od ukraińskiej pożyczki.
Panie redaktorze, czy pan na poważnie pyta?
Dlaczego pan podjął tę decyzję?
Przecież początek wojny to była sytuacja zupełnie nieporównywalna z tym, co mamy dzisiaj.
Tak, jak najbardziej.
Nie jest to żadna ukraińska pożyczka, tylko to jest pomoc, którą cała Unia Europejska kierowała w stosunku do Ukrainy. No możemy powiedzieć, że w 22 roku trzeba było zostawić Ukrainę i żadnej pomocy do Ukrainy nie kierować, ale wtedy mielibyśmy ruskie wojska nad granicą z Polską.
Czyli nie żałuje pan tej decyzji?
Nie było żadnej specjalnej decyzji, to znaczy po prostu Unia Europejska i wszystkie państwa Unii Europejskiej spłacają część, która przypadała na każde państwo członkowskie. To jest tak jakby powiedzieć, czy nie żałuję tego, że wspieraliśmy Ukrainę, aby ona nie padła pod ciosami rosyjskiej armii. No nie, nie żałuję.
Okej, politycy Konfederacji, dzięki którym wasz kandydat Karol Nawrocki wygrał wybory, uważają, że Polska nie jest tak bogatym krajem, aby spłacała pożyczki zagraniczne zaciągnięte przez Kijów. Pan poseł Berkowicz mówi, że jedyne co my z tego jako Polska mamy, to, cytat, czasem jakiś ambasador na nas napluje.
Wszystko to, co pan mówi, jest kwestią przedstawienia kontekstu. Bardzo proszę, żeby słuchacze się zapoznali z kontekstem. Kontekst jest taki, że wszystkie kraje Unii Europejskiej odpowiadają za część pomocy, której Unia Europejska również udzielała Ukrainie.
Czyli politycy Konfederacji nie wiedzą, o czym mówią.
I Polska odpowiada za część tej pomocy. Być może ktoś się nie zapoznał z kontekstem. Bardzo proszę o zapoznanie się z całością.
W Sądzie Najwyższym zgłoszono 3000 protestów wyborczych. Obszerny protest zgłosił Komitet Rafała Trzaskowskiego. Wielu polityków Platformy domaga się przeliczenia wszystkich głosów w całej Polsce. Czy PiS będzie za?
Jestem jak najbardziej za tym, żeby zrealizować wszystkie konieczne etapy procesu weryfikacji tych wyborów. Zawsze byłem za tym, żeby się wybory odbywały w sposób jak najbardziej uczciwy. Nie mam tutaj wątpliwości co do tego, że jest to jednak karmienie takich najbardziej zagorzałych zwolenników ekipy obecnego premiera. I nie mam wątpliwości.
Albo korzystanie z przysługującego każdemu prawa.
Tak, i oczywiście każdy ma prawo składać wniosek, chociaż muszę powiedzieć, że jak sekta silnych razem składa 50 tysięcy razy ten sam wniosek, tylko z różnych miejsc kraju, to i tak, i tak będzie to rozpatrywane jako jeden wniosek, jako jeden zgłoszony wniosek dotyczący nieprawidłowości. Rozmawiałem z członkami Państwowej Komisji Wyborczej. Wiem, że we wcześniejszych wyborach nieprawidłowości było więcej. PKW ma prawo zgłosić do Sądu Najwyższego swoją opinię. Zresztą wczoraj ta opinia została wyrażona.
Że miały miejsce incydenty, które mogły wpłynąć na wynik wyborów.
Tak, tak jak i wcześniej. Tak jak i wcześniej i prosi Sąd Najwyższy o weryfikację tego. Ja nie mam wątpliwości co do tego, że wybory odbyły się w sposób nieuczciwy. I tu wiedziałem, że pana zainteresuje tym, panie redaktorze, ponieważ
Nieuczciwe, ale czy w związku z tym będą ważne, czy nie?
nie sądziłem, że będę, zaraz powiem, w którą stronę nieuczciwy, nie sądziłem, że będę cytował tutaj panią posłankę Joannę Muchę, która powiedziała, O nich. Mieliśmy rząd, mieliśmy media mainstreamowe, mieliśmy kasę, pieniądze, to są jej cytaty, prawda? Mieli poparcie ogromne, oni mieli poparcie biznesu i przegrali. W związku z tym, mając wszystkie środki po swojej stronie, pozbawiając środków Karola Nawrockiego i Prawo i Sprawiedliwość, spowodowali, że te wybory były skrajnie nieuczciwe i Karol Nawrocki nie wygrał wyłącznie z Rafałem Trzaskowskim.
Ale mimo, że były nieuczciwe pana zdaniem, panie premierze, czy mimo tego, że były nieuczciwe pana zdaniem, były ważne, czy nie?
Wygrał także z TVN-em, z Onetem, z pieniędzmi Tuska i z tym wszystkim, co stało po stronie Rafała Trzaskowskiego. Oczywiście, że były ważne, skoro kandydat, przeciwko któremu te wszystkie armaty są wytoczone, wygrywa, to znaczy, że wygrałby 55-45, gdyby nie te armaty.
Po wyborach w 2023 roku chciał pan, aby premierem został Władysław Kosiniak-Kamysz. Pamiętam taki wywiad z panem, kiedy pan powiedział, że mógłby być pan nawet jego ministrem w jego rządzie. Czy dzisiaj ponowiłby pan tę propozycję?
Tak.
Czy chciałby pan, żeby Władysław Kosiniak-Kamysz został premierem?
Chciałbym, żeby ten rząd zakończył jak najszybciej swój przesmutny żywot i niesławne działania, ponieważ to jedyne, co potrafią zrobić, to chwalić się naszymi projektami. Nie tylko 500 plus czy 800 plus, bo to już cała Polska wyśmiewa, ale również terminal T3, który otwierają z hukiem Baltic Hub. To chyba nikt nie uwierzy, że w ciągu półtora roku obecny premier i jego ekipa zbudowali. Albo LOT, głośna sprawa wczoraj. Panie redaktorze, 12 lat temu obecny premier, mój następca, zaorał już tak naprawdę LOT i to my doprowadziliśmy do tego, że on został uratowany. LOT był bankrutem. I dzięki temu, że ustabilizowaliśmy i znacząco poprawiliśmy sytuację finansową, LOT może kupować nowe samoloty i oni się tym chwalą.